To profesjonalizm wygrywa.
Albo fuks.
No dzień dobry, właśnie wróciłem.
To prawdopodobnie najmniej spodziewane odejście trenera z klubu Ekstraklasy, który w ostatnim czasie odniósł sukces. Oczywiście mieliśmy w ostatnich latach odejścia trenerów, którzy coś w klubie zrobili dobrego. No, chociażby Adam Nawałka odszedł z Górnika Zabrze do reprezentacji Polski. Podobnie było z Waldemarem Fornalikiem. Michał Probierz w Jagiellonii uznał, że to już czas na zmiany. Z kolei odejście Stanisława Czerczesowa z Legii Warszawa po zdobyciu podwójnej korony była czymś spodziewanym. Natomiast żaden z tych przykładów nie może się równać z tym, co dla Lecha Poznań oznacza odejście Macieja Skorży. Oczywiście żaden z tych przykładów nie jest zbieżny z okolicznościami, w jakich Skorża żegna się z klubem i z powodami tego odejścia, z uwagi też na samo dobro Macieja Skorży i jego, jego bliskich, jego rodziny. Nie chcę poruszać w ogóle tematu powodów tego odejścia. Po prostu musimy przyjąć, że te powody są na tyle istotne, że trener, który marzy o Lidze Mistrzów, żegna się z klubem tuż przed eliminacjami do tej Ligi Mistrzów. Skupiamy się, czy ja się skupię, ja do was przemawiam, skupiam się głównie, właściwie wyłącznie na sytuacji Lecha Poznań, a nie na sytuacji Macieja Skorży i pytam sam siebie, sam sobie odpowiadam, co dalej z Lechem Poznań? Sytuacja Lecha Poznań zrobiła się ekstremalnie skomplikowana. Wydawało się, że to będzie sytuacja nad wyraz mm, dobra, nad wyraz korzystna, bo przecież w Lechu Poznań wszystko zaczęło się układać. E, zdobył Lech Poznań mistrzostwo tak upragnione, na które czekał siedem lat. Miał trenera, który ponownie wrócił do klubu i dał temu Lechowi mistrzostwo. Lech Poznań odłożył całkiem przyzwoitą sumę na transfery. Lech Poznań miał kontynuację myśli szkoleniowej, miał trenera, któremu wierzył, do tego miał silny sztab, był u progu eliminacji do Ligi Mistrzów. Jeżeli te eliminacje nie wyjdą, no to wciąż mógł grać w europejskich pucharach. Miał też przygotowaną całkiem szeroką kadrę, która nie przejdzie jakiejś niewyobrażalnej metamorfozy i nie będzie w tej kadrze rewolucji. Lech, przyzwyczajony do zarządzania kryzysem, wreszcie mógł, może zarządzać sukcesem. No i przyszło coś takiego. Odejście Skorży nastąpiło bowiem w bardzo intensywnym momencie, w bardzo intensywnym okresie dla Lecha Poznań, bo przecież ogłoszenie tego odejścia nastąpiło we wtorek, a już w sobotę, czy już jutro, no chyba że oglądacie to w sobotę to dzisiaj, albo oglądacie w niedzielę to wczoraj, Nie ma to większego sensu, co teraz mówię. Lech w sobotę zaczyna przygotowania do sezonu. Najpierw przejdzie badanie, już za tydzień dowie się, z kim będzie grał w europejskich pucharach w pierwszej rundzie eliminacji do Ligi Mistrzów. Lech jest w trakcie dopinania transferów. Lech jest na trzy i pół tygodnia przed rozpoczęciem sezonu, takiego grania już oficjalnego i tutaj trener odchodzi. Lech Poznań zostaje bez trenera, ale Lech Poznań zostaje też bez członka komitetu transferowego, bo Lech ma ten komitet transferowy. Maciej Skorża w tym komitecie był. Trener Lecha Poznań jest wyjątkowy w tym komitecie transferowym, bo poza tym, że ma swój głos i głosuje za lub przeciwko danemu piłkarzowi, to jako jedyny w tym komitecie transferowym ma prawa weta, czyli dajmy na to, Lech chce ściągnąć Igora Dupińskiego, Karol Klimczak jest na tak, Piotr Rutkowski jest na tak, Tomasz Rząsa jest na tak, a trener mówi, ja Dupińskiego nie chcę i go nie sprowadzamy. Oczywiście to nie jest teraz tak, że Lech siada i mówi, kurde, kogo my teraz ściągniemy, bo praca nad scoutingiem tych piłkarzy, praca nad e, stworzeniem list scoutingowych jest już dopięta i teraz tak naprawdę pozostało tylko mm, podjęcie pewnych decyzji, doprowadzenie procesu negocjacyjnego do końca. Natomiast sam fakt, że trener odchodzi, czy Lech Poznań traci trenera w momencie, gdy te transfery są dopinane i, i to wszystko wchodzi już w ostatnią fazę, też komplikuje w jakiś sposób budowanie kadry. Musimy wobec tego pamiętać o tym, że trener Skorża miał też wpływ na budowę kadry Lecha Poznań, a nowego trenera nie ma. No a skoro nie ma, no to też musimy ustalić pewne rzeczy. We wtorek, gdy Lech został poinformowany przez Skorżę, że ten chce odejść z klubu, w klubie trwały wielogodzinne debaty na temat tego, kto za Skorżę. No i sporządzano taką listę kilkudziesięciu nazwisk trenerów, których Lech chciałby pozyskać, albo trenerów, którzy wydają się interesujący z perspektywy Lecha Poznań. Kluczowe przy konstruowaniu tej listy było między innymi to, czy dany trener miał doświadczenie w fazie grupowej europejskich pucharów, czy grał z, ze swoimi wcześniejszymi klubami w pucharach, bo Lech trochę wyciąga wnioski z poprzednich wpadek i, i chce trenera, który potrafi łączyć zarówno grę w lidze, jak i w europejskich pucharach, bo te europejskie puchary i gra w nich są celem Lecha w tym sezonie, nie gra w kwalifikacjach, czy właściwie z perspektywy polskich klubów eliminacjach, bo my częściej jesteśmy eliminowani niż kwalifikujemy się do fazy grupowej. Lech chce to połączyć. Lech chce trenera, który będzie wiedział, jak działać w tych specyficznych warunkach, bo musimy pamiętać o tym, że to jest trochę Czarna magia dla polskich klubów. Pamiętacie na pewno ten sezon Legii Warszawa z Henningiem Bergiem. To był właściwie chyba ostatni sezon le- jakiegokolwiek polskiego klubu, który potrafił łączyć jesienią grę w pucharach, dobrą i skuteczną, z grą e, na drugim froncie w postaci Ekstraklasy, gdzie też sobie radził. Wydaje się, że właśnie Henning Berg był to, tym ostatnim trenerem, który w Ekstraklasie potrafił to połączyć i zwraca uwagę na to Bogusław Leśnodorski, że to jest trochę e, no, inna dyscyplina sportu, że trener, który potrafi to połączyć, jest niezwykle cenny w takich warunkach. Oczywiście do Lecha też teraz spływają dziesiątki C V-ek trenerów, którzy chcieliby, albo jego, ich agenci chcieliby ich wcisnąć do Lecha Poznań, ale Lech patrzy trochę na to przez palce i trochę, trochę nie bierze poważnie tych e, propozycji.
Co to za śmietnik? Wypierdalać.
A czy biorę pod uwagę, że Rafał Janas może pozostać pierwszym trenerem Lecha Poznań? No nieco biorę pod uwagę, chociaż bardziej ta opcja wydawała mi się prawdopodobna jeszcze we wtorek, gdy to było świeże, gdy wpadła mi do głowy taka myśl, że skoro piłkarze z tym sztabem zdołali do, zdobyć Mistrzostwo Polski, no to widocznie mają do niego zaufanie, mają zaufanie do metod. Ten sztab, co wielokrotnie powtarzał też Maciej Skorża, miał gigantyczny wpływ na to, że zespołowi udało się sięgnąć po majstra, więc w sumie to może nie byłoby takie głupie pozostawiać tych samych ludzi, z tym, że bez tego, tego przywódcy. No tylko tak sobie później pomyślałem, że może ten przywódca właśnie robił różnicę. Człowiek, który musiał tym wszystkim zarządzać, zarządzać czasem piłkarza, zarządzać czasem sztabu, wyznaczać kierunek, podejmować ostateczne decyzje, a poza tym być taką charyzmatyczną postacią, która w ostatecznym rozrachunku e, wyznacza cele, wyznacza e, sposób realizacji tych celów i Rafał Janas nigdy nie prowadził zespołu, a już na pewno nie prowadził zespołu na takim poziomie i wskakiwałby jeszcze na tyle wysokiego konia, że musiałby połączyć grę w pucharach z grą w lidze.
Dobry plan.
Tym bardziej, że Lech przecież już w przeszłości nauczył się, że dawanie trenerowi szansy w takich momentach, gdy toczą się eliminacje do europejskich pucharów, gdzie trzeba też pogodzić to z ligą. Lech nauczył się tego po przykładzie, na przykładzie Iwana Dżurdżewicza, na przykładzie Mariusza Rumaka, na przykładzie Dariusza Żurawia, że połączenie tych dwóch rzeczy trenerowi, który nie ma w tym doświadczenia, jest bardzo trudne i okazało się w tych przypadkach klęską. No dobra, porozmawiajmy o składzie. Przepisy Ekstraklasy, o czym może nie wszyscy wiedzą, są dość specyficzne. Otóż w zarejestrowanym składzie do rozgrywek Ekstraklasy może być maksymalnie siedemnastu obcokrajowców. Lech na ten moment ma w składzie trzynastu obcokrajowców, z czego dwoma kolejnymi są Bartosz Salamon i Filip Bednarek, bo no, to nie jest mój wymysł, to ja, nie ja tak wymyśliłem. Jako piłkarze niewychowani piłkarsko w Polsce między piętnastym a dwudziestym piątym rokiem życia są liczeni inaczej. Do tego jest jeszcze wracający z wypożyczenia Sykora, czyli mamy trzynastu obcokrajowców, Sykorę to już jest czternastu i do tego Bednarka i Salamona jest już szesnastu. Zatem Lech ma bardzo wąski margines manewrowania przy tym wszystkim, bo może sprowadzić tylko jednego obcokrajowca, no chyba że pozbędzie się kogoś innego, albo po prostu nie zgłosi jakiegoś piłkarza do rozgrywek ekstraklasy, wtedy będzie mógł tutaj manewrować. Natomiast no Lech na ten moment może zgłosić tylko jeszcze jednego obcokrajowca do rozgrywek ekstraklasy. Oczywiście mogą tutaj być jakieś odejścia, czy nie wiem, no na przykład odejście Lubomira Szatki, który przebąkiwał w rozmowach z klubem, że chciałby spróbować jeszcze swoich sił na zachodzie. Wcześniej był w Newcastle za e, nastolatka i wrócił później na Słowację. Być może e, niewykluczono odejście z Daniego Ramireza, który też sposobił się do odejścia z klubu, ale po rozmowach z Maciejem Skorżą uznał, że taka rola rezerwowego z aspiracjami na walkę o pierwszy skład też mu pasuje, a tutaj minut byłoby na pewno więcej. Wobec tego Lech mógłby trochę tutaj pomanewrować, spróbować czegoś innego, natomiast no Lech musi szukać Polaków i tak sobie myślę, być może wy macie jakieś propozycje, bo mm, no oczywiście w Ekstraklasie jest kilku wyróżniających się Polaków, no chociażby Damian Kądzior, o którym e, niedługo powiem, e, być może któryś z reprezentantów, którzy grają nieco mniej. Pojawił się temat e, Majeckiego, który mógłby przyjść do Lecha, ale Lech już bramkarza ściągnął, więc jeżeli macie jakieś propozycje polskich zawodników, którzy mogliby wzmocnić realnie Lecha Poznań, to dajcie znać w komentarzach. Być może Tomasz Rząsa da wam łapkę w górę, czy tam zaserduszkuje na YouTubie i przyczyniście się do budowy Wielkiego Lecha Poznań. A skoro już jesteśmy przy Polakach, no to pozostaje kwestia młodzieżowca. Mówię pozostaje, no bo i przepis pozostaje. Początkowo P Z P N miał głosować przed tym sezonem nad zmianą tego przepisu, natomiast ostatecznie ten przepis zostaje. P Z P N nie był do końca przekonany co do formy tych zmian i, i chce w sumie usiąść nad tym, żeby to tak szczegółowo bardziej przeanalizować, jak to zrobić na poziomie nie tylko Ekstraklasy, ale też pierwszej ligi i drugiej ligi, więc no tak czy siak ostatecznie kluby dostały sygnał, szykujcie młodzieżowca na kolejny sezon. Lech musi sobie wyłonić takiego młodzieżowca na ten sezon, no bo na ten moment go nie ma. W ostatnich latach, w ostatniej dekadzie Lech uchodził za klub świetnie szkolący młodzież i świetnie budujący tę ścieżkę kariery przez pierwszą drużynę do klubów zachodnich. Natomiast wygląda na to, że w tym sezonie niespodziewanie może być z tym mały problem. Z czego to wynika? No między innymi z tego, że Lech w ostatnich latach sukcesywnie wyprzedawał tych młodzieżowców. Oni dochodzili do pewnego momentu, ci wychowankowie, i ostatecznie ten, ten szklany sufit pojawił się na tyle blisko głowy tego piłkarza, że Trzeba było go sprzedać. No, gdy Wolfsburg kładzie ci dziesięć milionów euro za Jakuba Kamińskiego, to nie możesz za bardzo mówić, że no nie, no Kuba jeszcze trochę poczekaj, jeszcze w przyszłym roku będziesz młodzieżowcem, może zagrasz w europejskich pucharach. No nie, w tym wypadku i Lech mówi, no dobra, dziesięć baniek to nie jest małe siano, a Jakub Kamiński mówi, no dobra, zdobyłem już coś z tym klubem, rozwinąłem się do tego momentu, że potrzebuję trudniejszych wyzwań. Drugi czynnik w tej w tej składowej problemu Lecha Poznań z młodzieżowcem w tym sezonie jest to, że w poprzednim roku nie było za bardzo tego dopływu świeżej krwi z, z roczników poniżej dwutysięcznego i Lech trochę w tej gonitwie za mistrzostwem odłożył na bok e, wprowadzanie młodych zawodników do zespołu i trochę się temu nie dziwię, no bo aspiracje i, i, i taka presja wokół Kolejorza była na tyle duża e, i ta kadra była też na tyle szeroka, że nie za bardzo było czasu i miejsca na to, żeby tych, tych chłopców z rocznika dwa tysiące dwa, dwa tysiące trzy, dwa tysiące cztery dopuszczać do pierwszej drużyny i dawać im coraz więcej minut. Być może trzeci czynnik w tym wszystkim jest taki, że ten rocznik dwa tysiące trzy, który powoli się zbliża do pierwszej drużyny, nie jest aż tak dobry, bo, bo mówi się o tym, że o ile rocznik dwa tysiące dwa czy dwa tysiące cztery w Akademii Lecha Poznań jest naprawdę na wysokim poziomie, o tyle co do tego rocznika dwa tysiące trzy trochę było zastrzeżeń. Kto zatem będzie młodzieżowcem w przyszłym sezonie? No opcji jest kilka. Jedną z nich jest Filip Szymczak, który wraca z wypożyczenia do G K S-u Katowice, gdzie strzelił jedenaście goli i zaliczył dwie asysty. Rozmawiałem raz z takim jednym wychowankiem Lecha, którego w Poznaniu już nie ma, który trenował z Pawłem Tomczykiem, z Dawidem Kurminowskim, z Piotrem Kurbielem i, i, i też właśnie z Filipem Szymczakiem. On powiedział, że każdy z tych napastników miał jakiś swój atut, ale Szymczak z nich wszystkich jest najwszechstronniejszy i może każdego z nich e, przebić. Oczywiście najpierw sprawdzimy go w Ekstraklasie, natomiast gdzie Szymczak miałby grać? No przecież to nie będzie tak, że Szymczak wskoczy za Mikaela Ishaka, usadzi go na ławce i powie: kapitanie, pan sobie tutaj posiedzi, bo Ekstraklasa wymaga młodzieżowca. Ja spodziewam się dwóch opcji. Po pierwsze, być może, chociaż no teraz to już w ogóle rozmowa o zmianie ustawienia, gdy dojdzie prawdopodobnie do zmiany trenera, jest a, no, czymś surrealistycznym. Natomiast być może Lech przejdzie na wariant gry z dwoma napastnikami, albo w systemie trzy pięć dwa, albo w systemie cztery cztery dwa. E, Natomiast druga opcja, która wydaje mi się bardziej prawdopodobna, jest to, że Szymczak będzie grał na jednym ze skrzydeł, prawdopodobnie na lewym skrzydle. To nie jest tak, że Szymczak jest napastnikiem stacjonarnym, że stawiasz go w polu karnym i grasz na niego piłki. Szymczak też ma niezły dribbling, co pokazał w G K S-ie Katowice, a wcześniej pokazywał w zespołach młodzieżowych Lecha Poznań. Jest obunożny, całkiem szybki. Wykreował też trochę szans w Katowicach, więc to nie jest tak, że Szymczak kompletnie by się tam nie, da, nie nadawał. Poza tym No też musimy zdawać sobie sprawę z tego, że ten lewoskrzydłowy w Lechu to często był taki lewoskrzydłowy schodzący do środka. On często grał niemal jako ofensywny pomocnik. No problemem byłoby na pewno bronienie, no bo Szymczak jako, jako napastnik czy skrzydłowy nie jest dostosowany, nie jest nauczony tego, że, że musiałby bronić, więc tutaj e, Rebocho czy, czy Douglas mieliby dużo roboty na tej flance. A jeśli nie Szymczak, no to kto? No jest w Lechu wciąż Filip Marchwiński, bardzo, bardzo dużym jak na swój wiek doświadczeniem na poziomie ekstraklasy i tutaj też jeżeli Lech rozważałby taki wariant, no to widziałbym go raczej na jednym ze skrzydeł, bo nie wyobrażam sobie po prostu tego, żeby nagle Filip Marchwiński wskoczył za João Amarala do pierwszego składu i jeszcze dalej wypchnął od składu Daniego Ramireza. Z tym, że no, o Filipie od dłuższego czasu mówi się, że to jest wielki talent, że ma ten sufit potencjału zawieszony bardzo wysoko. Problem w tym, że bardzo rzadko to pokazuje. Najmniej prawdopodobny wariant jest taki, który Lech jeszcze pół roku temu mocno rozważał, czyli taki znany też z ekstraklasy wariant postawienia na młodzieżowca w bramce. W Lechu Poznań jest zdolny Krzysztof Bąkowski, z tym, że Bąkowski po niezłej, nawet dobrej jesieni w Stomilu Olsztyn złapał takie problemy zdrowotne, które wyłączyły go z gry właściwie przez całą wiosnę, przeszedł zabieg. I z tego co słyszę, raczej jesienią pójdzie na wypożyczenie. Poza tym Lech ściągnął już bramkarza i, i tutaj wydaje się, że ten wariant na ten moment jest najmniej prawdopodobny. Do tego moglibyśmy dorzucić Antka Kozubala, który spędził ostatni, ostatnie miesiące na wypożyczeniu do Górnika Polkowice, z tym, że Kozubal gra na pozycji, która jest dość mocno obsadzona w Lechu Poznań. Poza tym no to też nie jest tylko moja opinia, ale też trenerów, którzy prowadzili Kozubala, że jemu jeszcze trochę brakuje fizyczności. Ten chłopak z rocznika dwa tysiące czwartego musi jeszcze tutaj dołożyć na siebie tej zbroi z kilogramów. Natomiast piłkarsko to na pewno jest duży talent i, i nawet w klubie nazywali go małym Tibą, więc nie wykluczam, że Kozubal trafi jeszcze na wypożyczenie przez te następne pół roku, rok, wzmocni się i w kontekście młodzieżowca będzie rozważany za rok, o ile ten przepis w ogóle zostanie. Natomiast spodziewam się też wobec tego wszystkiego, o czym powiedziałem, trochę takiej rotacji młodzieżowcami, że czasami pogra Szymczak, czasami pogra Marchwiński, być może swoje szanse dostanie Antczak, który jest skrzydłowym, być może szansę dostanie Borowski, być może zostanie właśnie ten wspomniany Kozubal i czasem będzie wchodził do środka pola. No nie będzie już takiej sytuacji, jak była w poprzednim sezonie, gdzie Jakub Kamiński był no niepodważalnym młodzieżowcem, chociaż on i tak nie grał w sumie przez status młodzieżowca, tylko dlatego, że był po prostu bardzo, bardzo dobrym skrzydłowym w skali ekstraklasy. Lech Poznań Będzie miał trochę problem z młodzieżowcem, będzie musiał trochę się dostosować, trochę zamieszać, trochę poprzestawić skład, natomiast no też nie jest tak, że e, jako ten młodzieżowiec będzie grał ostatni paralityk, który nie nadaje się do kompletnie niczego. Skupmy się na celach Lecha Poznań, bo one są dość istotne. Lech chce wejść do fazy grupowej europejskich pucharów. Jakiego? No, pff, mógłbym odpowiedzieć najlogiczniej jak się da, czyli najlepiej jakby do, był awans do fazy grupowej Ligi Mistrzów, a najmniej w Lechu by się cieszyli z tego awansu do Ligi Konferencji, natomiast tak czy siak Lech chce zagrać w pucharach. Z tym, że gra w pucharach oznacza dodatkowe mecze. I jak sobie tak to wszystko policzymy, no to wyciągamy liczydło i liczymy. Lech musi się przygotować na osiem meczów eliminacyjnych oraz sześć starć w fazie grupowej. Razem daje nam to czternaście meczów w Europie. Do tego dorzućmy siedemnaście meczów w lidze, trzy w Pucharze Polski, no i spotkanie o Super Puchar Polski. Razem daje nam to trzydzieści pięć meczów do rozegrania na, na przestrzeni od piątego lipca do dwunastego listopada, no bo trzeba skończyć to granie przed startem mundialu. Czyli łącznie dostajemy trzydzieści pięć meczów w ciągu stu trzydziestu dni, czyli średnio mecz co trzy przecinek siedem dnia, a przecież jeszcze na wrzesień przypadają mecze reprezentacyjne w Lidze Narodów, więc niektórzy piłkarze zagrają jeszcze jedno lub dwa spotkania dodatkowo. Dla porównania Lech trzydziesty piąty mecz w tym sezonie zagrał dwudziestego kwietnia. Lech musi zatem przynajmniej utrzymać taką szerokość kadry, jaką miała, najlepiej ją nieco nawet poszerzyć i wzmocnić. A gdzie Lech potrzebuje transferów? Bramkarz już jest, to Artur Rudko z greckiego Pafos. Sprawdziłem sobie gościa na Wyscoucie i wygląda naprawdę dobrze pod względem wyciągnięcia czegoś ekstra, bo ten współczynnik uchronionych goli miał na poziomie Kowacewicia czy Placha z ostatniego sezonu. No dobra, bramkarz jest, Filip Bednarek też będzie jako ten drugi bramkarz, a co poza tym? No wydaje się, że niezbędny jest jeszcze przynajmniej jeden stoper. Na ten moment w kadrze Lecha jest Bartosz Salamon, Antonio Milić i Lubomir Szatka. Nie wiadomo, czy Szatka zostanie, ale załóżmy, że zostanie. No tutaj ewidentnie przydałby się czwarty obrońca, no bo kontuzje, kartki, wiecie jak to doskonale wygląda. Poza tym odszedł Mateusz Skrzypczak, który też stanowił takie zabezpieczenie kadry. Trzech stoperów na dwie pozycje, na trzy fronty, no to zdecydowanie za mało, więc ten kolejny środkowy obrońca to na pewno jest coś, co Lech musi zrealizować jeszcze najlepiej przed startem przygotowań, tak żeby ten człowiek, ten obrońca, a obrońca to też człowiek, miał czas na wejście do zespołu. Boki obrony, o ile ta lewa strona jest zabezpieczona, no bo tam są i Rebocho, i Douglas, o tyle na prawej stronie robi się trochę problem, chociaż to też zobaczymy, czy problem. No jest Joel Pereira, czyli jeden z najlepszych prawych obrońcy, obrońców poprzedniego sezonu, ale jest też Tomasz Kędziora, no już go nie ma. Już Tomasza Kędziory nie ma. No to jest Alan Czerwiński, No jego może nie być. Chodzą wokół niego kluby ekstraklasy, zainteresowanie ze strony chociażby Radomiaka i Widzewa, a natomiast no, Alan Czerwiński wciąż się waha, ale Lech też wciąż się waha, co dalej z przyszłością tego piłkarza, więc jeżeli odszedłby Czerwiński, no to tutaj też warto kogoś poszukać, natomiast skoro nie odchodzi, no to, to tutaj Lech ma względny spokój, chociaż też możemy się zastanawiać, czy Czerwiński w ostatnim roku grał na tyle dużo i na tyle dobrze, żeby być takim gwarantem bezpieczeństwa na wypadek gry na trzech frontach przez całą jesień. Celem numer jeden jest dołożenie czwartego do brydża w środku pola, bo tutaj na ten moment jest tylko trzech pomocników na trzy pozycje. Odszedł Pedro Tiba i wciąż szuka klubu, a właściwie kluby też szukają co dalej jego, z, z jego zdrowiem. A, tak czy siak, e, zostaje Jesper Karlström, zostaje Radosław Murawski, zostaje Nika Kwekweskiri. No i jest jeszcze Antek Kozubal, natomiast dla Lecha priorytetem jest to, żeby jeszcze jednego czwartego środkowego pomocnika ściągnąć. I to nie na pozycję numer cztery, tak jak był teraz Tiba, tylko na pozycję numer jeden lub numer dwa. Lech szuka trochę takiego bardziej ofensywnego piłkarza, no bo tę defensywną stronę te, tego, powiedzmy, nazwijmy to szóstkę, chociaż ja nie lubię tej nomenklatury aż tak bardzo, e, tą szóstką jest Karlström. Potrzeba tej ósemki, która będzie w stanie wprowadzać piłkę do gry, da coś z przodu, e, będzie dyktować tempo grania. Nie do końca Lech jest zadowolony z tego, jak wygląda e, ten poziom, e, jeśli chodzi o Nika Kwekweskiriego i Radka Murawskiego, i chce, biorąc pod uwagę oczekiwania, dorzucić tutaj kogoś jeszcze. Trzy pozycje z przodu pomocy, no cóż, tu pewniakiem na ten moment jest tylko João Amaral. Na skrzydłach teoretycznie jest aż czterech piłkarzy, bo jest Balua, Skóraś i Velde oraz wracający z wypożyczenia Sykora. Najwyżej stoją akcje Baluły, który miał e, no takie niezłe wejścia, z kilka asyst zabrali mu koledzy. Dobrą rundę zaliczył wiosną też Michał Skóraś, który fajnie się rozwija, ale już Velde rozkręca się w Lechu powoli, a Sykora w Czechach grał jako dziesiątka, przecież na dziesiątce jest jeszcze Ramirez, no i ten wspomniany Marchwiński. Nie wykluczam, że Lech spróbuje sprzedać Sykorę, bo mówi się mm, o zainteresowaniu Lecha Poznań Damianem Kądziorem, a to byłby naprawdę ciekawy ruch. Damian Kądzior może zagrać na każdej z trzech pozycji, czyli na lewej pomocy, na prawej pomocy jako dziesiątka. Poza tym jest Polakiem, co jest istotne z punktu widzenia e, tych przepisów rejestracyjnych, więc no tak na papierze to wyglądałoby naprawdę obiecująco. I jeżeli Lech przyznałby się do błędu sprzed roku, gdy Kądziora nie wziął, to myślę, że to byłoby naprawdę dobre posunięcie. No a generalnie skrzydła liczbowo wydają się zabezpieczone, plus być może Lechowi uda się wykupić Dawida Kownackiego. Lech rozmawia z Fortuną Düsseldorf na temat wykupu lub wypożyczenia z opcją wykupu swojego wychowanka I jeżeli to by się udało zrealizować, to Lech nie tylko zabezpieczyłby się na każdej z pozycji z, z tej trójki ofensywnej, czyli lewe, prawe skrzydło i środek e, pomocy ten ofensywny, ale też zabezpieczyłby pozycję w ataku, no bo tutaj na ten moment jest Ishak, wciąż na kontrakcie w Lechu jest Sobiech, wraca Szymczak, no i byłby Kownacki. Kownacki na pewno byłby cenny z punktu widzenia nie tylko obsadzenia czterech pozycji w ataku, ale też ze względu na szatnię, bo dostawałem takie sygnały, że Kownacki naprawdę rozwinął się pod względem takim mentalnym i, i dużo wniósł do tego zespołu, jeśli chodzi o takie zarządzanie, budowanie czy cementowanie atmosfery w zespole. Tak czy siak, Lech na pewno potrzebuje stopera, na pewno potrzebuje środkowego pomocnika, no i być może potrzebuje też jednego skrzydłowego. Jeżeli doszłoby do transferów Kądziora i Kownackiego, do tego Lech dorzuciłby środkowego pomocnika, ale z naprawdę dobrymi umiejętnościami i dorzuciłby do tego czwartego stopera, a przy tym nikt z klubu by nie odszedł, no to wyglądałoby to naprawdę obiecująco i biorąc pod uwagę, że Lech starannie chce podejść do wyboru następnego trenera, to zaczyna to wyglądać obiecująco, z tym, że ja już się nauczyłem przez te dziewięć dziesięć lat pracy przy Lechu Poznań, że Lechowi nie wolno aż tak ufać i trzeba trochę się tak chwycić za, za rękę, uszczypnąć, gdy chce się Lecha pochwalić, zwłaszcza że biorąc pod uwagę ten zbliżający się sezon, Lech jeszcze nic nie osiągnął, więc o ile chwalę Lecha Poznań za ten ostatni rok, o ile chwalę Lecha Poznań za to, że stara się uczyć na błędach, to ja chciałbym zobaczyć tę naukę na błędach dopiero mm, w praniu. Tak, żebym nie zapeszył. Dajcie znać, co wy sądzicie o przyszłości Lecha Poznań. Czy wierzycie w to, że Lech jest w stanie zagrać w fazie grupowej europejskich pucharów i czy wierzycie w to, że Lech faktycznie wyciągnął wnioski, wyciągnął taką nauczkę ze swoją, swoich błędów z przeszłości? Oczywiście zapraszam do subowania Weszło T V, do polajkowania czy dania łapki w górę. No i widzimy się za tydzień.